Często dostaję od Was wiadomości, gdzie piszecie, że jesteście sami już od roku, albo może nawet 2 lat, 3 lat i nic się nie zmienia. Cały czas nie potraficie zacząć cieszyć się tym okresem singielstwa. Albo gdzie piszecie, że oglądacie moje filmy już 6 miesięcy, 9 miesięcy i tak nie potraficie pójść do przodu. I tutaj chciałabym powiedzieć Wam pewną anegdotkę. Sytuacje, które naprawdę miały miejsce w czasie, kiedy studiowałam na SGH. Pamiętam, że wówczas poznawałam bardzo wiele różnych osób, ale byłam jedną z niewielu osób na uczelni, które były oryginalnie z Warszawy. Większość osób było przyjezdnych. I często, gdy ktoś słyszał, że ja jestem z Warszawy, to pierw było wielkie zaskoczenie. O, naprawdę? Do tej pory nikogo jeszcze, kto byłby z Warszawy, nie poznałem. Po czym często osoby reagowały w ten sposób, że mówiły mi, że mi współczują. Że Warszawa jest słaba, nieciekawa, że spodziewały się czegoś więcej, że nic tutaj nie ma do roboty, że fajniejszy jest Kraków, Gdańsk, Trójmiasto. I po prostu, słuchajcie, zaczęło mnie to wszystko w pewnym momencie frustrować. Wpierw byłam w ogóle zdziwiona, bo nigdy o Warszawie w ten sposób nie myślałam. Warszawa była dla mnie, można powiedzieć, takim domem rodzinnym, oczywistą oczywistością. Od tamtej pory pamiętam, że stałam się wielkim lokalnym patriotą i ta miłość do Warszawy, do stolicy naszej została mi do dzisiaj. Uwielbiam to miasto. Ale słuchajcie, wtedy, w tamtych sytuacjach naprawdę zaczęłam się wkurzać. I nie potrafiłam tego zrozumieć. I w pewnym momencie zaczęłam tych ludzi, słuchajcie, się pytać. I pytam się na przykład, czy byli w Muzeum Powstania Warszawskiego, czy byli w Centrum Nauki Kopernika, czy byli w Wilanowie, czy byli na Pradze, gdzie naprawdę jest mega ciekawie, to są zupełnie inne oblicza naszej starej Warszawy, czy byli w dzielnicy żydowskiej w centrum, tak? Czy zaczęli może testować jakieś nowe knajpki, czy zapisali się może na jakieś nowe zajęcia, żeby poznać jakichś ludzi do jakichś kół naukowych na uczelni. I słuchajcie, wierzcie mi, najczęściej odpowiedź, którą słyszałam, była, że nie. Że te osoby nic nie zrobiły tak naprawdę w praktyce w tym kierunku, żeby w jakiś sposób zaaranżować to swoje nowe życie w Warszawie. Także nic dziwnego, że słuchajcie, nic się nie zmieniało i że nie zaczynali tej Warszawy lubić. Dlatego, że prawda jest taka, że nic się samo nie zadzieje. I jeżeli będziemy postępować cały czas tak samo, nie uzyskamy innych rezultatów. Także mam nadzieję, że widzicie może pewną analogię. Jeżeli nie radzicie sobie z tą samotnością i z tym okresem, kiedy jesteście sami i cały czas nie potraficie tym okresem zacząć się cieszyć, to spójrzcie sobie sami w oczy. Stańcie sami przed sobą po prostu w prawdzie i zadajcie sobie pytanie, co tak naprawdę zrobiliście proaktywnie w celu takim, żeby tą swoją nową rzeczywistość jakoś polubić.
Prawda jest taka, słuchajcie, że bardzo często oglądamy te filmy, inspirujemy się, kończymy oglądać, ja tutaj Was ładuję tą pozytywną energią i myślicie sobie, że teraz Wasze życie się odmieni. A prawda jest taka, że ja Waszego życia nie odmienię. Ja Was mogę tylko zainspirować i zmotywować co do tego, żebyście zaczęli to robić. I chciałam Wam też powiedzieć jedną rzecz, takie moje spostrzeżenie. Taki może luźny odcinek, gdzie sobie do Was chwilkę pogadam, ale naprawdę liczę na to, że wysłuchacie mnie, bo to jest mega ważne, bo strasznie trzymam za Was i chciałabym, żebyście faktycznie zaczęli tym okresem singielstwa również się cieszyć. Nie dlatego, żebyście się do niego przyzwyczaili i byli zawsze sami, tylko co do tego, że wierzę w to, że wtedy stajemy się najfajniejszym magnesem, że jeżeli sami siebie lubimy, kochamy siebie i kochamy swoje życie, to również, że zauważą to inne osoby, tak, że wówczas staniemy się na tym rynku randkowania najbardziej atrakcyjni, że inne osoby również pomyślą sobie, że ta osoba jest taka fajna, tak siebie lubi, takie ma fajne to życie, warto z tą osobą być. Także druga rzecz, którą chciałabym Wam powiedzieć, kochani, to jest to, że często tutaj na kanale wrzucam również filmy, nie do końca może ukierunkowane co do tej tematyki związkowej, randkowej. Nie zawsze mówię o samotności, o randkach, o tym, jak znaleźć drugą połówkę. Czasami wrzucam filmy o sporcie, o podróżach, o tym, jak schudłam, jak o siebie dbam, o tym, jak rzuciłam palenie. To są filmy z mojej perspektywy, którymi chcę pokazać Wam, jak w praktyce można zacząć żyć inaczej i budować lepszą, piękniejszą, fajniejszą wersję siebie. Jak zacząć być pewniejszą wersją siebie. Jest cała seria na temat pewności siebie, poczucia własnej wartości. I wierzcie mi, to co zauważyłam, to jest to, że te odcinki niestety cieszą się mniejszą popularnością niż gdy mielę ten temat oczywiście związkowy. A prawda jest taka, że słuchajcie, na szczęście w życiu składa się wiele filarów. Miłość jest mega ważnym filarem, najważniejszym, ale jest tylko i wyłącznie jednym z nich. I kiedy inne filary leżą i kwiczą, nie da się, słuchajcie, być na długą metę w związku szczęśliwym. Nie da się zbudować trwałej, udanej relacji w momencie, kiedy wszystkie inne sfery życia u Was są zaniedbane. I oczywiście możecie mi powiedzieć, że są takie osoby, które jeszcze były nieszczęśliwe i smutne i znalazły wówczas związek i spotkały jakąś fajną osobę i tak zaczęły ze sobą być. Ale jeszcze raz Wam powiem, nie warto, słuchajcie, czekać nieszczęśliwym, warto to życie wziąć w garść. W ten sposób znacznie zwiększycie szansę na to, że znajdziecie swoją połówkę. A nawet jeżeli jeszcze nie teraz jest Wasz czas, to będziecie zdecydowanie szczęśliwsi, jeżeli tą nową swoją rzeczywistość singla, szczęśliwego singla, towarzyskiego singla, singla z pasją, singla, który obecnie przebudowuje swoją karierę, zaczniecie budować, nie?
Naprawdę, kochani, zacznijcie działać. Nie bójcie się. Te zmiany to mogą być na początku naprawdę małe kroki. To, że zaczynacie czytać książki, że wychodzicie sami na spacer, że uczycie się czasami być 5 godzin bez komórki. To jest coś, o czym ostatnio mówiłam na Instagramie. Bardzo ciekawe doświadczenie, ale jakie oczyszczające, słuchajcie. Fantastyczny czas spędzony samemu ze sobą. Może czas zacząć uczyć się nowych językach, może czas zacząć planować jakąś ciekawą podróż i odkładać na nią. W momencie, słuchajcie, kiedy nie działacie, kiedy tylko i wyłącznie szukacie naokoło jakiejś randki, to nic dziwnego, że te randki nie wychodzą, bo nawet nie macie do końca o czym na nich rozmawiać. Proszę Was ogromnie co do tego, żebyście sami względem siebie byli szczerzy i zastanowili się, co jeszcze możecie zrobić, co musielibyście zrobić, żeby spojrzeć na te na przykład za 6 miesięcy, na ten czas, który minął, żeby stwierdzić, że go nie zmarnowaliście. I warto zacząć działać. Warto zacząć konsekwentnie realizować siebie. I jak ja to mówię w odcinku o leku na samotność, warto zrobić sobie może takie centrum dowodzenia. I zachęcam Was do tego, żeby zrobić to dzisiaj. Puścić sobie jakąś relaksacyjną muzykę, otworzyć winko, otworzyć prosecco i po prostu rozpisać plan, otworzyć kalendarz. Za każdym razem, kiedy dostaję od Was wiadomości pozytywne, a takich jest masa i z tego się ogromnie cieszę, najczęściej to są osoby, które napisały mi również, co zrobiły, gdzie były, że otwierają regularnie co miesiąc, kiedy dostają przykład grafik swojej pracy, otwierają kalendarz i zaczynają sobie planować. Planują wyjście do kina, planują wyjście do teatru, planują jakiś sport, jakiś spacer, planują jakieś wyjście do ludzi, planują wieczór się w domu, gdzie zapraszają nowych znajomych. Warto jest zacząć działać. Żeby coś zmienić, musimy zacząć od zmiany takich właśnie małych rzeczy w naszym życiu. I za to oczywiście bardzo, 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 bardzo trzymam kciuki. Koniecznie zerknijcie sobie na kanał również na te inne odcinki. Mam nadzieję, że będą one dla Was inspiracją. I zapowiadam, że kolejne tego typu odcinki również będą się pojawiać i mam nadzieję, że również je będziecie oglądać. Buziakuję Was jak zawsze bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dołączajcie do Facebooka, do Instagrama, zostawcie łapki w górę, ale się rozgadałam, bla, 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 bla. Dobra, <laughs> zmęczyłam się i zaschło mi w buzi. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku na kanale. Buziaki!